Dzień dobry, dziś mamy bardzo smutny dzień. Smutny, bo zakończył się regular season w MLB, a zaczął się postseason. Ale znaczy to mniej więcej tyle, że niedługo baseball całkiem się skończy. W każdym razie, jeżeli chcesz zobaczyć fachową analizę, co będzie się działo podczas postseason w tegorocznym sezonie MLB, no to zapraszam. A w sumie <laughs> już zaczęliśmy. Spójrzmy może na samym początku, jak zakończył się regular season. Spójrzmy na tabelę. American League East i tutaj mamy trzy drużyny: New York Yankees, Toronto Blue Jays i Tampa Bay Rays. New York Yankees pierwsze miejsce, dla mnie osobiście duże zaskoczenie. Myślałem, że ta drużyna, tak jak co sezon, czyli wielkie nazwiska, ale nie spełniały ta drużyna oczekiwań. Ale w tym sezonie było kompletnie inaczej. 99 zwycięstw, a wszystko to za sprawą takiego pana, który się nazywa, znaczy <laughs> między innymi takiego pana, który nazywa się Aaron Judge. I wiecie, co on zrobił w tym sezonie? Walnął 62 home runy. Zobaczmy, jak to wyglądało. To jest 62 home run tego człowieczka i był to rekord American League. I teraz Wam pokażę, jak wygląda klasyfikacja gości, którzy wybijali home runy w tym sezonie. Aaron Judge pierwsze miejsce, normalka, 62 home runy. A druga osoba to Kyle Schwarber z Philadelphia Phillies. 46 home runów. To ta różnica wynosi między pierwszym a drugim miejscem z 10, 16. Jak mówię źle, to mnie poprawcie, ale 16 home runów, absolutny kosmos. Z tym Judge'em to też ciekawa sprawa, bo on zawsze był uważany za wielką gwiazdę, tylko no, poprzedni sezon był bardzo w porządku, ale poprzednie sezony no nie spełniał oczekiwań, głównie z powodów zdrowotnych. No ale w tym sezonie jak wystrzelił, to teraz jakbyśmy się zapytali kogoś, kto jest najlepszym zawodnikiem w MLB, to na początku sezonu pewnie każdy powiedział, że Shohei Ohtani z Los Angeles Angels, a teraz Aaron Judge to bestia. Dobra, i także Jankesi pierwsze miejsce, drugie miejsce Toronto Blue Jays. W sumie dobry wynik, choć spodziewałem się, że wygrają tą dywizję, ale Jankesi okazali się lepsi. Tutaj oczywiście trzeba wspomnieć o takim zawodniku jak Vladimir Guerrero Jr. Początek sezonu fantastyczny, później tam było trochę, trochę gorzej, ale w każdym razie naprawdę dobry sezon. I warto by było wspomnieć jeszcze o takim, może znajdę takiego gościa, który się nazywa, o właśnie tak, Alek Manoah. W poprzednim sezonie wielka gwiazda Toronto Blue Jays, czyli Robbie Ray, świetny miotacz, najlepszy miotacz, odszedł z drużyny Toronto i wydawało się, że ciężko go będzie zastąpić. No ale właśnie, odpalił Alek Manoah, nowy idol młodzieży <laughs> z Toronto. Także drugie miejsce dla Toronto Blue Jays, a trzecie miejsce Tampa Bay Rays. Również całkiem przyzwoity sezon, choć myślałem, że będzie trochę lepiej. No a w Tampie no to co? Wander Franco, Jose Siri, Także te trzy drużyny przechodzą dalej do postseason. O drabince w postseason zaraz wspomnę, ale najpierw muszę wspomnieć o Cleveland Guardians. Właśnie, Guardians, a nie Indians. Kurczę, ile było zamieszania, pamiętacie? Jak zmieniali nazwę z Indians na Guardians? Tam się wyzywali od prawaków, od lewaków, mówili, że to zagrywka polityczna, że coś tam, coś tam. A ja mówiłem, że ludzie będą to mieli po sezonie w dupie. Znaczy myślałem, że po kilku latach, bo nazwa to nazwa. I co? I kto teraz mówi Cleveland Indians? Ja już zapomniałem, że tak się nazywali nawet. Chyba że obejrzę sobie film Major League z Charlie Sheenem. W każdym razie Cleveland Guardians, najmłodsza drużyna, najmłodsza w sensie ma najmłodszy skład w całej MLB, 92 zwycięstwa i zostawili w tyle drużynę z Chicago, Chicago White Sox. Oni akurat mocno zawiedli. No cóż, sami chyba tego chcieli. Cleveland pierwsze miejsce i tu chcę Wam pokazać jedną sprawę. Chcę Wam pokazać, o Jezu, jakie słońce. Chcę Wam pokazać drabinkę turniejową, która będzie w postseason. Widzicie? Mamy tutaj coś takiego jak Wildcard Game. Dzika karta, normalna. Normalna sprawa, sezon jak sezon. Tylko że dlaczego grają tutaj zawodnicy z Cleveland? Przecież skoro wygrali swoją dywizję, to powinni być tutaj z automatu, co nie? No właśnie nie, <laughs> bo w tym sezonie jest więcej drużyn w postseason i teraz jest tak, że drużyna, która wygra swoją dywizję i ma najgorszy bilans wśród wszystkich drużyn z danej ligi, czyli tutaj z American League, czyli z trzech dywizji, no to ona niestety gra w Wildcard Game. No akurat Cleveland mieli najgorszy bilans, lepsza była drużyna Yankeesów, lepsza była drużyna Houston Astros, a Cleveland mieli najgorszy bilans, więc oni zagrają w Wild Card Game. I nie będzie to jeden mecz, będzie to seria meczów do dwóch zwycięstw. Czy to dobrze? Moim zdaniem nie. <laughs> Ja wiem, że jest to może bardziej sprawiedliwe, ale taki jeden meczyk, wiecie, zwycięzca bierze wszystko, to miał swój smaczek, to były super emocje. Dobra, dalej lecimy. A lecimy właśnie do American League West. I tutaj pierwsze miejsce Houston Astros, ulubiona drużyna polskich kibiców, najbardziej sympatyczna drużyna. Ja ich lubię, serio. 106 zwycięstw. Niesamowita sprawa. I tutaj głównie jedno nazwisko, Yordan Alvarez. Ile on miał home runów? Trochę miał chyba. Alvarez 37 home runów miał Alvarez w tym sezonie. Nie jest to zawodnik, który gra w obronie, jest to zawodnik, który tylko odbija, no ale no, doprowadził tą drużynę do postseason i w ogóle drużyna z Houston zagrała fantastyczny, fantastyczny sezon. A drugie miejsce, no właśnie, Seattle Mariners, sobie zobaczmy. Ta drużyna nie grała, proszę Państwa, w postseason od dawna, nie wiem, ze 20 lat chyba, to czy 21, coś takiego. No i w końcu zagrają w postseason. Drugie miejsce, bilans, no taki se, bo mieli oni. A nie, dobry bilans, <laughs> sorry, dobry bilans, pomyliło mi się z inną drużyną. Trochę.
W każdym razie wielkie święto w Seattle. Po 20 czy 21 latach wracają do gry i naprawdę bardzo na tą drużynę liczę. Ciekawa sprawa. Przechodzimy teraz do National League East i tutaj trzy drużyny wychodzą z tej dywizji. Jest to Atlanta Braves, New York Mets i Philadelphia Phillies. Ha, śmieszne. Co do drużyny Atlanty, to mam z nią problem. Wiem, że wygrali World Series, a później się złapałem na tym, że od roku bodajże 2018 ta drużyna regularnie wygrywała swoją dywizję. A w dalszym ciągu jakoś nie mogę traktować jej jako faworyta. <laughs> Szczerze mówiąc, nie wiem, co musieliby zrobić, <laughs> żebym jakoś uwierzył w tą drużynę i nabrał odpowiedniego szacunku. Znaczy, szanuję, ale no, dla mnie nigdy nie była faworytem. 101 zwycięstw, super sprawa. Mała przerwa techniczna. A drugie miejsce New York Mets i spójrzmy teraz na ich bilans. Również 101 zwycięstw, tak samo jak Atlanta Braves. Niesamowity skład. Tutaj no, trzeba powiedzieć o Picie Alonso. Ile on znowu tych home runów wybił? Już nie pamiętam, ale to jest człowiek home run po prostu. Pete Alonso jest. 40 home runów. Sezon jak sezon w wykonaniu tego zawodnika. Dwukrotnie wygrał home run derby. Więc a poza tym Francisco Lindor odżył w drużynie Mets. Fantastyczny sezon. No i oczywiście miotacze Jacob deGrom, Max Scherzer, prawdziwe bestie i postrach, postrach pałkarzy ligowych. Także to będzie bardzo ciekawy postseason w wykonaniu New York Mets, a trzecie miejsce i ta drużyna wychodzi do postseason, to jest Philadelphia Phillies i to będzie ciekawe. Drużyna z Bryce'em Harperem na czele. No, kto by się spodziewał, kurczę. No ale cóż, życzę powodzenia. National League Central, St. Louis Cardinals i tutaj zupełnie nieironicznie jedna z ulubionych drużyn polskich kibiców. Może Kapsi mają więcej kibiców. Nie wiem, dlaczego St. Louis jest tak lubiany. Prawdopodobnie ze względu na postać Stanleya Musiała. 93 zwycięstwa i tutaj musimy powiedzieć o takim zawodniku jak Paul Goldschmidt. Fenomenalny sezon. No i Nolan Arenado. I o nim powiem więcej, bo pamiętam, że jak przechodził z drużyny Colorado Rockies, to sporo osób mówiło, że a po co, a na co, że gwiazdor, że tego, srego. No i były takie podśmiewajki z niego po pierwszych, no, takich sobie meczach. A teraz ten zawodnik tak naprawdę wciągnął drużynę St. Louis Cardinals do postseason i z tego, co pamiętam, to miał naprawdę bardzo fajne statystyki w RBI-ach chyba. Jak mógłbym zobaczyć, o, nawet Goldschmidt miał lepsze, <laughs> ok, ale Arenado 103 RBI. Moim zdaniem Arenado to najlepszy trzeciobazowy.
tej ligi i nikt mnie nie przekona, że jest inaczej. Milwaukee Brewers zostali w tyle. Szkoda, szkoda. National League West, Los Angeles Dodgers i San Diego Padres. Miała być to rywalizacja na poziomie. Nie była. Los Angeles Dodgers 111 zwycięstw. Nie przesłyszeliście się, 111 zwycięstw. Najlepsza drużyna ligi. Ta drużyna jest faworytem do wygrania World Series. Przed sezonem <laughs> zresztą też była, ale teraz udowadnia swoją dominację w tej lidze. I nie będę tu mówić jakiegoś jednego nazwiska, bo skrzywdziłbym <laughs> pozostałych zawodników. To jest po prostu drużyna gwiazd i nie ma o czym mówić. No a San Diego Padres również dobry sezon, ale gdzie im do Dodgersów? W każdym razie San Diego również przechodzi do postseason. I sprawdźmy sobie tą drabinkę w Wildcard Game, który odbędzie się już jutro, szanowni państwo. Tampa Bay Rays zagra z Cleveland Guardians i moim zdaniem młodzież z Cleveland tutaj pokona Tampę. Nie da im szans nawet. Może i dobrze, kibicuję Cleveland, niech mają. A drugi mecz podejrzewam, że będzie bardziej wyrównany, jest to Seattle Mariners i Toronto Blue Jays, ale wyrównany. Na papierze skład lepszy ma drużyna Toronto, ale boję się, że będą mieli pełne gacie, bo już od chyba 3 sezonów są wymieniani jako tacy faworyci, znaczy faworyci, jako taki czarny koń całej ligi. No ale jakoś tak sobie to wygląda. Na Seattle, z racji tego, że przez 20 lat nie grali w postseason, to może wrzucą wyższy bieg, kto wie. To będzie ciekawe, naprawdę ciekawy mecz. A po drugiej stronie drabinki mamy Phillies i Cardinals. No i tutaj Phillies niestety chyba skazany jest na pożarcie. Kolejny mecz to New York Mets i San Diego Padres. No Metsi to Metsi. Tutaj chyba niespodzianek nie będzie, także Metsi wygrywają, Cardinals wygrywają. Tak to widzę, jeśli chodzi o mecze Wild Card Game. No cóż, mecze będą jutro. Jeżeli chcesz bardziej fachowej analizy, to zapraszam do MLB Network. Tam się trochę lepiej znają ode mnie. Mam nadzieję, że widzimy się niedługo i przed telewizorami. Pamiętajcie koniecznie o jutrzejszych meczach. Wszystkiego dobrego. Na razie.